Dobra, nagrajmy coś o tym pięknym miejscu. Dzień dobry, witam serdecznie z tej strony Pozytyw Marcin. Moi drodzy, chciałem wam pokazać kawałek mojego nieba na ziemi. Miejsca, do którego uwielbiam wracać po występach. Miejsca, w którym uwielbiam mieszkać. Miejsca, w którym się urodziłem i miejsca, w którym jak się nic nie wydarzy, za jakiś czas będziecie mogli mi zapalić lampkę na 1 listopada. Oby to było jak najpóźniej. Moi drodzy, zapraszam was do mojego rodzinnego, pięknego miasta Chełmży. Chełmża, moi drodzy, miasto w Kujawsko-Pomorskim, powiat toruński, 14-15 km od Torunia. Jak będziecie tutaj w okolicy przejeżdżać lub mieszkacie gdzieś w okolicy, to zapraszamy serdecznie do naszego pięknego miasteczka. Moi drodzy, ja teraz dokonam tutaj pewnej magii, przejdę pod tym znakiem i od razu znajdę się na rynku w mieście. I jak będziecie tutaj chcieli zajechać, to spróbujcie, czy wam też się uda tak przenieść, bo kto nie próbuje, ten nie próbuje. <laughs> No i przenieśliśmy się magicznie, moi drodzy, na rynek w Chełmży. Otaczają nas piękne, stare kamienice. Chełmża otrzymała, moi drodzy, prawa miejskie już w 1251 roku. Na początku nazywaliśmy się Łoza, ale z czasem doszło do tej nazwy współczesnej, czyli Chełmża. Moi drodzy, i teraz ja wam zarzucę sobie, obejrzycie Chełmżę z lotu ptaka. Piękny widok, a ja się przemieszczę do kolejnego miejsca. Teraz, moi drodzy, uwaga, spójrzcie w lewo. Teraz patrzymy w prawo. Patrzcie, tam przed chwilą byliśmy na rynku. Dosłownie ile to jest? No 20-30 metrów i macie piękne jezioro Chełmżyńskie i plażę miejską, moi drodzy, w centrum miasta. Jakie miasto w Polsce może się pochwalić, że w centrum miasta ma jezioro i plażę, moi drodzy? No na pewno niewiele, no niewiele, no. Ależ pięknie, moi drodzy. Piękna złota polska jesień nad jeziorem Chełmżyńskim, bo właśnie oprócz plaży miejskiej i pięknego bulwaru spacerowego, praktycznie w centrum miasta nad jeziorem, mamy ten właśnie spacerowy, moi drodzy, pomost, który łączy jeden brzeg jeziora z drugim. Można sobie wspaniale tutaj pospacerować z rodziną, przyjść na randkę, ale też usiąść, poczytać książkę, odprężyć się i podziwiać piękne widoki.
Znajdujemy się na dworcu kolejowym w Chełmży, ale za mną, moi drodzy, widać pracującą, bo mamy kampanię, cukrownię. Na przełomie XIX i XX wieku, nie uwierzycie, największa w Europie wtedy była. Myślę, że do dzisiaj pewnie nie jednym polskim domu słodzicie herbatę cukrem z tej cukrowni. Oczywiście, będąc w Chełmży, nie możecie, moi drodzy, pominąć zobaczenia konkatedry Świętej Trójcy, której budowa rozpoczęła się tak, jak dostaliśmy prawa miejskie, czyli w 1251 roku, czyli jak sami widzicie, kupę czasu, kupę historii. Ponad 80-metrowa wieża, bywali tutaj królowie Polski, związane są z tym miejscem różne legendy, moi drodzy, i myślę, że nie tylko pod względem religijnym, ale także historycznym warto to miejsce zobaczyć. Moi drodzy, Chełmża to również miasto, które kocha sport. Mamy klub Legię Chełmżę z wieloletnią tradycją. Ze względu na jezioro mamy również kluby kajakarskie, wioślarskie, które odnoszą wielkie sukcesy. Także jak widzicie, w naszym małym, ale pięknym miasteczku wiele się dzieje kulturalnie, sportowo. Słuchajcie, ja bym mógł o Chełmży nagrywać wam z godzinę tutaj film, pokazywać różne miejsca, różne legendy przytaczać, ale nie o to w tym filmie chodzi, żebyście wszystko zobaczyli i może stwierdzicie, że już wszystko widziałem, to do Chełmży nie przyjadę i co? A tu chodzi o to, żebyście przyjechali, żebyście zobaczyli, żebyście wpadli do nas. Moi drodzy, my mamy też tu taki swój lokalny język. Lubimy mówić przyjda, będa, pójda, wyjda. A moje ulubione powiedzenie to jest chełmżyńska, chełmżyńska nie, chełmżyńska krew to nie maślōnka, moi drodzy. Także zapraszamy was serdecznie w imieniu swoim, w imieniu mieszkańców pewnie miasta Chełmży, Urzędu Miasta Chełmży. Zapraszamy, wpadajcie do nas, do zobaczyska. Może się gdzieś spotkamy tutaj na naszych pięknych ulicach. Cześć.